Moim i Państwa gościem jest nasz stały przyjaciel. <laughs> Ja źle powiedziałem stały przyjaciel, kurde.
Kolega od flaszki.
Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku programu Profrost i Eksperci. Pamiętajcie, aby kliknąć subskrypcję, abyście byli zawsze na bieżąco z naszymi odcinkami i tym odcinkiem, który dzisiaj przygotowaliśmy dla Was. Odcinek jest specjalny. A co przygotowaliśmy? To chodźcie zobaczyć. A dzisiaj jesteśmy w firmie Igloo, gdzie naszym i Państwa gościem jest e, nasz kolega Michał, którego dobrze Państwo znacie z poprzednich odcinków programów Profrost i Eksperci.
Witam cię, Andrzeju. Dzisiaj ty jesteś moim gościem, Andrzeju.
Cieszę się bardzo, że się w końcu udało spotkać na Twoim terenie.
Będziemy pewnie rozmawiali dzisiaj o chłodnictwie.
Zapewne.
Dużym chłodnictwie.
A jest o czym rozmawiać.
Zapraszam, usiądźmy, porozmawiajmy.
Dziękuję. Masz rację, Michał, na pewno dzisiaj będziemy rozmawiać o chłodnictwie. A wydaje mi się, że nasz pierwszy odcinek chyba był wyemitowany pół roku temu, w którym to poruszaliśmy różne tematy, a były też bardzo tematy fajne związane z, z tematami naszych klientów odnośnie agregatów i ich oszczędności. Powiedz mi, co się wydarzyło przez te pół, ostatnie pół roku? Jakieś fajne doświadczenia, jakieś może fajne wyniki, coś?
Przez ostatnie pół roku zrobiliśmy kilka realizacji, z których zebraliśmy wyniki i są one naprawdę zaskakująco pozytywne i idziemy z kolejnymi realizacjami do przodu. Mam nadzieję, że teraz czas już na nas.
Mówiłeś, Michał, o wynikach. No, sytuacja rynkowa, no nie ma co tu oszukiwać, jest dziwna, trudna. Wszystkie ceny tylko i wyłącznie idą w górę, a my niedaleko stąd mamy sklep do robienia pięćset metrów kwadratowych, który zaprojektowaliśmy według naszych standardów, oczywiście z użyciem Twoich urządzeń. Skorupę, wizualizację już mamy. Teraz czas na konkrety i na zyski.
Czyli jak mamy dobrane meble chłodnicze, to możemy wybrać odpowiednie rozwiązanie dla naszego klienta, które pozwoli mu oszczędzić dużo energii elektrycznej, a co za tym idzie, zaoszczędzić dużo pieniędzy.
I na pewno Ty nam w tym pomożesz.
I tak zrobimy.
To co? Jedziemy?
Jedziemy.
To zapraszamy.
Mówiąc o agregatach, Andrzeju, na pewno u naszego klienta będziemy chcieli zainstalować takie jednostki inwerterowe.
Dokładnie takie?
Takie jak ta, prawdopodobnie będzie jedna i będziemy jeszcze mieli dwie mniejsze.
Okej. Rozumiem.
Cały układ chłodniczy sklepu podzielimy na pewno na sekcje, ze względu na bezpieczeństwo, na ilość czynnika w układzie chłodniczym, no i na to, jakie klient będzie chciał rozwiązanie umieścić u siebie. Czy będzie to odzysk ciepła, czy będą to elektroniczne zawory rozprężne. Musimy tutaj to wszystko dobrze rozważyć.
To chodźmy to sprawdzić.
To chodźmy.
Wiesz co, Michał, ja już jestem ciekaw, co przygotowałeś dla naszego klienta, jakie rozwiązanie, co pozwoli jemu dać jakieś oszczędności, ale wydaje mi się, że omówmy to sobie u klienta na inwestycji.
Jedźmy na inwestycje.
To jedziemy.
Najlepiej to wyjdzie.
Jesteśmy, Michał, na miejscu. To jest nasze pięćset metrów. Praca widać, że wre. E, ostatnie szlify idą wykończeniowe. O, co za projekt?
Wiemy, jakie meble zostały dobrane.
Tak jest. E, trochę też może opowiemy e, naszym widzom, żeby, się, żeby też wiedzieli, e, co tutaj dobraliśmy, a ty potem od strony technicznej opowiesz, co ze swoich rozwiązań zastosowałeś, żeby to wszystko działało i generowało oszczędności dla naszego klienta.
Oszczędności.
E, to tak, według tutaj projektu na samym wejściu mamy regał Vario na warzywa otwarty. E, zaraz za nim idzie regał mroźniczy na e, mrożonki, tak, czyli jako alternatywa dla warzyw i owoców. W tamtym końcu mamy całe stoisko mięsno-wędliniarskie z połączeniem e, razem z piecem e, na e, produkty wykonywane tutaj na miejscu. Dalej mamy regał chłodniczy Vario, dwa razy w cały narożnik mamy zabudowany e, na nabiał. Obok tego stoi e, mroźniczy na lody i mrożonki e, regał Level. No i tutaj wiadomo, na tej ścianie mamy e, regał Vario na piwo, napoje z drzwiami e, przesuwnymi. To, jeżeli chodzi o chłodnictwo, to mamy tyle. No bo tutaj jakby, oczywiście tutaj też w tym miejscu mamy małą witrynkę na ciasto, ale to jest już na agregacie wewnętrznym, więc jakby to już jest urządzenie niezależne, tak?
Znaczy, to już pomijamy w systemie chłodniczym.
Tutaj tym się nie wykażesz, ale w tej części na pewno e, podpowiesz nam, e, od czego tutaj e, trzeba było zacząć, e, w jakim kierunku poszliśmy, jakie zrobiliśmy zastosowania.
To już pomijamy. Tak. Według naszego planu podzieliliśmy cały system chłodniczy na trzy urządzenia. Jedno urządzenie będzie przewidziane na regały mroźnicze. I to będzie agregat mroźniczy.
Okej.
W tych urządzeniach zainstalujemy elektroniczne zawory rozprężne, żeby urządzenia pobierały jak najmniej energii. Tutaj ta energia jest bardzo droga, no więc oczywiście idziemy w oszczędności.
Jasne.
Drugi, dwa kolejne systemy to są systemy plusowe. Jedna część systemu to będą lady chłodnicze, regał warzywny i napojówka.
A znaczy plusowe?
Urządzenia plusowe, czyli z dodatnią temperaturą wewnątrz, czyli wszystko, wszystko tam, gdzie będziemy mieli plus jeden, plus dwa.
Aha, okej. Okej, dobra.
W napojówce może będziemy mieli ciut więcej, ale to nie zaszkodzi temu układowi.
To mamy drugie, a trzecie środowisko?
A trzeci układ chłodniczy to będą regały nabiałowe, które będą zajmowały tutaj tak naprawdę największą część, jeżeli chodzi o urządzenia plusowe w sklepie.
Okej. Okej.
Ważną rzeczą jest jeszcze to, że będziemy mieli w sklepie dwie komory zapleczowe.
Tak jest.
I e, tak naprawdę jeden układ plusowy będzie połączony z jedną komorą, natomiast drugi układ plusowy będzie połączony z drugą komorą.
Okej.
Dla, dla bezpieczeństwa, żeby, gdybyśmy mieli jakąś Jakiś przypadek, że jeden, jedna część układu nie działa, to zawsze mamy drugą część układu chłodniczego razem z komorą chłodniczą, gdzie ewentualnie towar możemy prze-, yy, przechować.
Takie wsparcie. Co, co by, żeby przechytrzyć, że tak powiem, złośliwość rzeczy martwych, rozumiem, tak?
<laughs> Jak najbardziej tak.
<laughs>
Na zapleczu mamy duży magazyn i wymaganiem inwestora było to, żeby tą energię z chłodnictwa cofnąć do środka, dlatego z największego urządzenia chłodniczego, które będzie tutaj zainstalowane, będziemy mieli odzysk ciepła, który będzie cofnięty na magazyn.
Ale to w postaci jakby tylko ciepła, czy też jakby ciepłej wody w sklepie, to, to też jakby też masz na myśli?
Tu jedną zamysłem właściciela było to, żeby tą całą energię wykorzystać całorocznie. Więc w okresie zimowym będziemy mieli energię cofniętą na nagrzewnicę na magazyn, natomiast w okresie letnim cała energia cieplna będzie skierowana do bojlera, który będzie grzał ciepłą wodę użytkową na potrzeby socjalne, na potrzeby czyszczenia sklepu.
Okej.
Więc
Czyli na maksa wykorzystaliśmy wszystko, co agregaty wy, wyemitują, to my to wykorzystujemy do tego, żeby to wykorzystać jakby tutaj w dalszej eksploatacji i działać.
jak, naj, jak najbardziej możemy, żebyśmy mogli to cofnąć do, do środka, tą energię z największego agregatu. Wszystkie jednostki będą jednostkami inwerterowymi. Część instalacji jest już położona. Z naszej strony żeśmy dołożyli starań tutaj, żeby zrobić projekt średnicowania rur miedzianych do chłodnictwa. Także jesteśmy w kontakcie.
A wyjaśnić znaczy średnicowanie rur miedzianych?
Tak, bardzo ważna rzecz. Chodzi o to, żeby instalacja miała właściwe przepływy.
Okej.
Bardzo często jest pomijane. Tutaj instalacja jest dosyć rozległa, więc to, żeby rury miały odpowiednie średnice, odpowiednie odejścia, jest bardzo ważne.
Okej.
I tutaj też żeśmy przyłożyli do tego e, razem z firmą chłodniczą e, odpowiednio staranności,
Okej. Drodzy Państwo, to jest model doskonały, kiedy możemy już od samego początku ingerować w to, jak chcemy ten sklep poukładać i w którym miejscu chcemy mieć dane urządzenia. Dzięki temu, jak zwrócicie uwagę, na ścianach mamy już wyprowadzone określone przewody, zrobiliśmy też odpływy w odpowiednich miejscach, tak aby klient miał pełną wygodę w prowadzeniu sklepu. Tak jak powiedziałem, to jest model doskonały, ale nie musimy tego tylko i wyłącznie stosować w takich sklepach, możemy to także zrobić w sklepach istniejących. Możemy wyjść z rozwiązaniem takim, aby to w waszym biznesie zrobić pewne oszczędności i to niemałe.
żeby pojawiły się odpowiednie rozwiązania. Tutaj układ był bardzo dobry, bardzo dobra współpraca między wykonawcą, inwestorem i dostawcą chłodnictwa.
Model doskonały, drodzy Państwo.
Drodzy Państwo, wierzę w to, że podobała Wam się ta krótka wycieczka, e, która rozpoczęła się w firmie Igloo e, poprzez e, wizytę u klienta na całej inwestycji. E, szykujemy dla Was już w niedalekiej przyszłości e, otwarcie, e, na które Was serdecznie zapraszamy i koniecznie kliknijcie subskrypcję, aby Was to nie ominęło i żebyście zobaczyli, co przygotowaliśmy dla Was w kolejnym odcinku.